Dzieciaki Figlaki.
Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał i kliknij dzwoneczek, by być na bieżąco z nowymi odcinkami.
Przygody Liska Boryska. Borysek był młodym i bardzo ciekawskim liskiem, który uwielbiał zwiedzać las i odkrywać nowe rzeczy. Miał piękne pomarańczowe futro, piękne błyszczące oczy i długi puszysty ogon. Lisek Borysek mieszkał w dziupli na pięknej polanie, która była pełna jego ulubionego jedzenia, czyli jagód. Kochał spędzać czas na tej polanie, zbierając jagody i ciesząc się cudownymi dniami w lesie. Jednak pewnego dnia, kiedy Lisek Borysek wracał z długiego spaceru do swojej nory, zauważył, że wszystkie jagody z jego polany zniknęły. Borysek był bardzo zaniepokojony, ponieważ jagody to jego ulubione jedzenie. Postanowił więc rozwikłać zagadkę zaginionych jagód. Zaczął przeszukiwać las, szukając śladów. W końcu natknął się na swoich leśnych przyjaciół, zająca, wiewiórkę i jelonka. Opowiedział im o swoim problemie, a oni od razu zaproponowali mu swoją pomoc. W pierwszej chwili Lisek Borysek pomyślał, że powinni się rozdzielić i szukać jagód osobno. Jednak wiewiórka stanowczo powiedziała, że to nie do końca dobry pomysł. Lepiej udać się na poszukiwania wspólnie. Wtedy będą większe szanse na rozwikłanie tej tajemniczej zagadki. Tak też zrobili. Szli więc wspólnie przez gęsty las, rozglądając się czujnie dookoła. Minęli strumyk i chatkę niedźwiedzia, dziuplę szopa i brzozowy zagajnik. W końcu, dzięki pracy zespołowej, leśne zwierzęta odkryły ślady prowadzące do niewielkiej jaskini na skraju lasu. Po wejściu do jaskini zauważyli, że jagody zostały skradzione przez małą łasiczkę. Łasiczka była bardzo przerażona, kiedy ich zobaczyła i przyznała się do kradzieży, mówiąc, że zebrała jagody tylko po to, aby nakarmić swoją chorą mamę. Mama łasiczki poślizgnęła się na kamieniu i uszkodziła sobie łapkę.
Lisek Borysek wraz z przyjaciółmi poczuli, że chcą pomóc łasiczce. Długo nie myśląc, zajączek i wiewiórka zaczęli znosić z lasu jedzenie, a jelonek udał się do pobliskiego strumienia, aby przynieść wodę dla chorej matki łasiczki. Borysek natomiast udał się w głąb lasu, aby znaleźć rośliny lecznicze, które pomogłyby w leczeniu łapki. Przez całą drogę Lisek Borysek zastanawiał się, jakie zdrowotne rośliny będą najlepsze. Czy to będzie mięta, rumianek, a może pokrzywa? Po pewnym czasie przeszukiwania lasu Borysek znalazł idealne rośliny do leczenia łasiczki i szybko zaniósł je do jaskini. Łasiczka była im bardzo wdzięczna i wzruszona tą bezinteresowną pomocą. Po kilku godzinach, dzięki pomocy leśnych przyjaciół, mama łasiczki zaczęła czuć się dużo lepiej. W podziękowaniu łasiczka postanowiła podzielić się swoimi zapasami miodu z Boryskiem i jego przyjaciółmi. Wszyscy byli bardzo szczęśliwi. Lisek Borysek i jego przyjaciele zrozumieli, jak ważna jest praca zespołowa. Bez pomocy i wsparcia swoich przyjaciół nie byliby w stanie rozwiązać zagadki znikających jagód i pomóc łasiczce. Zrozumieli, że czasami trudności można pokonać tylko dzięki pracy w grupie i wzajemnej pomocy. Tak oto Borysek i jego leśni przyjaciele odkryli moc pracy zespołowej i nauczyli się, jak ważna jest przyjaźń i wzajemne wsparcie. Od tej pory zawsze pracowali razem, aby rozwiązywać problemy i pomagać innym w potrzebie.